Cześć, witajcie w niebiesko-szarym telewizorze.
Hej wam!
<laughs> Fajny, nie?
Ja mam teraz wszystko tak bardzo taki jasny kolor.
A ja mam szare.
Patrzcie. Wszystko inaczej wygląda.
A ja mam szare. Bo szare ładnie wygląda. No i...
No ja nie wierzę! Takie to czerwone jest kwiat, patrz.
Patrz, jakie ja mam fajne.
Telefon twój? O, on jest taki...
Ja nagrywam na szarym, bo jest fajne.
A czarny jest taki bardziej taki...
Znaczy zresztą to tak nie widać aż tego, że to jest szare.
Te...
Ale tam coś jest. <laughs> Tak, pierwszą część macie na negatywie, to też wstawię. I dam wam link do Vanessy. Bo wczoraj zapomniałam tego dać, oczywiście.
No.
Nawet nie widać, że to na szarym nagrywać, ale no dobra, jeszcze na szarym. Wyglądam jak jakiś szatan serduszko. I idziemy na tory. Dla widziałem na stronie, że tam ktoś jest, nie? Ale... Dobra. <laughs> Idziemy.
A ja mam na obcasie buty.
Ju, ja też mam. Ła. Ła! Tak. Jesteśmy w lasku.
Ja mam gorzej niż ty.
Patrzcie, jakie ona ma buty, kuźwa.
Na obcasie.
I ja mam nówki. <laughs> Nówki sztuki. Czy ja mam te?
Ja nie umiem tak biegnąć. Naprawdę.
Trudno, jak nas coś dogoni, to cię dorwie. <laughs> No. Jesteśmy w lasku, to jest Davy Vlog. Na pierwszą część macie na negatywie, teraz macie na szarym. A trzecią część będę nagrywać na jakimś takim dziwnym to kolorze. Tylko nie wiem jakim jeszcze.
A ja będę nagrywała jak telewizor taki. Wiecie, o co chodzi? Takie szare z takimi tymi. Jak wyłączacie dekoltę, to wtedy jest takie szare.
Kurwa. I ogólnie dzisiaj na Polonii jest mecz. Więc...
Ej, idziemy! Tam jest za darmo wstęp.
Nie.
Czemu?
To są kurwa kibole, debilko. Boże, jak ona z... Jaki jesteś ten! Przecież tam są same kibole, ej!
Takie kibole.
No kurde, ci o co ostatnio biegali. Ostatnio to z kibole latali. Czekaj, ja to sobie tutaj, patrzcie. Patrzcie, tu się kiedyś jarało. <laughs> No, będzie to jarało. O. I pomyśleć się, że ja się tu całowałem z takim szyszką.
To wytnę. <laughs> Ty masz najgorzej, Vanessa.
Czemu?
Bo masz białe podeszwy, a ja mam czarne.
Czemu?
<laughs> Bo białe podeszwy się szybko psują. Dobra, ale ogólnie to tak. Jesteśmy sobie w lasku. Swędzi mnie. Chodź.
Ale jesteś na stacji.
No idzie to widzę.
Tak?
Tam siedzi pies. To jest misiu. Ty głupku, ty.